Które krzak będę usuwała.
Dzisiaj jest czternastego sierpień i czas usunąć tą sadzoneczkę zdechłą Cetriolo Limone. To coś. Już tego nie wysieję. Była to ciekawostka. Cucumis sativus lemon. O, zaraz, zaraz. A co nam tu zostało? O. Zobacz, zbliżasz stamtąd. Czyli jedno. Drugie. Tak. Tu coś jeszcze się ukryło.
Tak czy nie?
No. Tu trzecie.
Dobra.
Wycinamy, wy-, wyrywamy. Zobacz, jaki tu jest. O. O. Zaraz, czy ja włączyłam? A, włączyłam nagrywanie.
Zaraz ja włączyłam, a włączyłam nagrywanie.
Czyli żegnamy się z tym krzakiem.
Czyli żegnamy się z tym krzakiem.
Zaraz ja sobie ustawię. No te pędy to idą w różne strony. Hu, hu, hu. Wiecie co, to tylko odłamać trzeba. I tyle. Zaraz tu gdzieś nożyczki były. Oj, dziadostwo. Gdzie to kłaść nawet? Na razie rzućmy.
Kłaść nawet. Na razie rzućmy.
Także po krzaku wyłączam nagrywanie. Dobra. Tak, sąsiadom dało się też, żeby spróbowali tego owoca warzywnego. A teraz nadszedł czas pożegnać się z Cetriolo Limone. Już tego nie będę wysiewała. Była to pewnego rodzaju ciekawostka. Cucumis sativus lemon. Jeden krzak już usunęłam, ten jest drugi. I jeszcze jeden został.
Tak. To samo. To miał być król pustyni. Desert King też już niech się krzak nie męczy. W ogóle trzeba zrobić będzie porządek, powyrywać już to, co złe. Mak ozdobny. Co? Kończy się sezon, tak? No niestety. Zamierają pędy, Freciu. Po arbuzikach już. Też mi szkoda. Nie poradzimy nic, Freciu. No tak, jeszcze gryziesz. Freciu. Talizman. Kiciu. To wymyśliłaś. To wymyśliłaś. Jedyny zdrowy pęd. Au, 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 au. Ech, nawet kotu smutno jest.
Jest początek i jest koniec. Tak, Freciunia? W drugiej części masz zielone. Dzielna byłaś. Kończymy. Papa, powiedz papa.
To cetriolo limone zostało zerwane dziesięć dni temu, czternastego sierpnia. Dziś mamy dwudziesty czwarty, za chwileczkę zważę. Straciło na pewno na wadze. Jedno zaczyna również gnić, robić się miękkie, może nie tyle gnić. Zaczynamy. Powiedzmy, że od tego lekko psującego się. osiemdziesiąt dziewięć gram. Tak, czekajcie, bo tu trzeba zdjęcia zrobić. Teraz będzie to. To jest cięższe. dziewięćdziesiąt jeden gram. I ostatnie. Cucumis sativus lemon. Cetriolo limone. czternaście deko. sto czterdzieści trzy gramy. I rozkroimy na pewno. To jest twarde jeszcze, to znaczy troszkę się ugina. Nie pachnie. Nie ma zapachu. Rozkroimy tego największego. Jak idzie ta zgnilizna, tak? Ale w sumie to poprzez tą zgniliznę. Uhuhu. Cóż to za dźwięki? Uhuhu. Ciężko jedną ręką.
No, powiem Wam, że teraz to jest kwaśny. Typowo jak bardzo przejrzały ogór. W pierwszej sztuce, którą chyba z miesiąc temu rozkroiłam, jest film. Nie było takiego smaku, ale też nie był taki gnijący. No to tyle. Pestki niczym u melona. Ja już tego nie wysieję, szkoda mi jest miejsca. No, taka ciekawostka to była, którą dostałam właśnie jako gratis od sprzedawcy, gdzie arbuzy kupiłam. Omaggio. Znaczy, że gratis. Pozdrawiam. Ciekawostka była i się skończyła.